Także witam Was, umiłowani moi, na kolejnym vlogu, na, na kolejnym spotkaniu z moją osobą. Dziś jest dla mnie dość szczególny dzień, ponieważ dokładnie rok temu, jadąc tym samym motocyklem, miałem wraz z moją żoną pewną przygodę. Tak, dzisiaj jest trzynastego. O, ostro tyle mieszę. Dzisiaj jest trzynastego maja. Rok temu mieliśmy przygodę, która miała skończyć się, która miała, nie miała się tak skończyć, a skończyła się tak, jak się skończyła, czyli kolizją z samochodem. Co zrobić? No, stało się jak się stało. Mija rok od tego zdarzenia. Na pewno e, trochę to zmieniło moje postrzeganie jazdy motocyklem. Zmieniło na pewno postrzeganie jazdy motocyklem mojej żony. No ona teraz tak od tamtej pory tak mniej chętniej na ten motocykl siada. Co zrobić? Dziś e, jadę do pracy tymże motocyklem, całkiem sprawnym, i e, rozmyślam na ten temat, jak to e, by było, gdybym się ustawił tak, a nie inaczej, by mnie widział, czy mnie nie widział. Stało jak się stało, cóż zrobić, żyć trzeba dalej i cieszyć się jazdą motocyklem. Wypadki chodzą po ludziach, a nie odwrotnie. O kurczę, co tu się stanęło? Matko Boska, właśnie widzimy jakiś samochód roz, rozdupcony, jakby spadł z, z samolotu. A co tam u nas? U nas po prostu y, wyczekiwanie dni wolnych, bo ja również i tego roku chcę spędzić urlop majowo-czerwcowy. Chciałbym to połączyć z moim, moją jak gdyby taką fiestą, moim świętem, ponieważ właśnie w tym roku mija półwiecze mojego istnienia, także moja pięćdziesiątka. Kurwa, jak ja jestem stary. I postanowiłem przejechać się na takim motocyklu z taką, dla mnie przynajmniej wyda, wyda, wydającą się przygodę, i dlatego postanowiłem jak gdyby zrobić sobie taki wyjazd wokół, wokół mojego miejsca zamieszkania, ale nie oddalając się dalej niż na te pięćset kilometrów od, od tego domu, tak żeby w razie ewentualnej konieczności mieć to możliwość szybkiego powrotu w miarę jednodniowego. Także plan jest taki, że albo samodzielnie, albo być może z moim synem Łukaszem. Łukasz pojechałby wtedy na motocyklu Elżbiety. Wybierzemy się właśnie w taką trasę po Polsce, może trochę po Czechach. No i tak sobie myślę, że <clears throat> no wiadomo, no chcę to zrobić, jak, jakby nie mówiąc, po taniości, czyli ewentualnie e, rozbijać się gdzieś tam w namiocie, korzystać z jakichś tańszych kwater i jeżeli ktoś byłby zainteresowany odwiedzinami mojej osoby, to byłbym rad się z nim spotkać, przybić piątkę, ewentualnie by mi pomógł w ogarnięciu jakiegoś taniego noclegu. Też byłbym niezmiernie wdzięczny. Nie mówię, że ja chcę na jakiś krzywy ryj do kogoś tam przyjechać i komuś tam siedzieć na chałupie. No ale dobrze by było na przykład jak yy, wiadomo jakieś tam część Polski i na przykład jest tam osoba, która ogląda moje vlogi i mogłaby poświęcić mi chwilkę czasu i wskazać ewentualnie jakieś miejsce tanich noclegów, czy jakiegoś możliwości rozbicia namiotu za niewielką kasę lub ewentualnie za darmo. Byłoby miło, a ja odwzajemnię się, odwzajemnię się oczywiście swoim towarzystwem, może jakimś piwkiem wspólnym, e, oczywiście bezalkoholowym. Jeżeli ktoś by miał oczywiście ochotę ze mną e, po, e, się spotkać, nie? Byłoby mi bardzo niezmiernie miło. Także tutaj właśnie za pośrednictwem, za pośrednictwem swojego kanału e, taki apel lub taką prośbę ogłaszam do Was, umiłowani moi. Jeżeli byście byli chętni, to ja ewentualnie, bo powiem szczerze, że dokładnie nie wiem, jak będzie trasa y, moja przebiegała. Ja będę starał się trasę wyznaczać w sposób y, pogodowy. Także będę na przykład jechał w tą część kraju, w której mniej pada albo w ogóle. Jak to będzie wyglądało, to zobaczymy. Mam nadzieję, że akurat wtedy, kiedy będę miał urlop, będzie yy, taka mo- możliwość, aby wybierać takie miejsca, w których tego deszczu jest najmniej albo go nie ma w ogóle, albo pogoda jest lepsza, nie? Także będę starał się właśnie w ten sposób tą Polskę zwiedzić. Tudzież e, może trochę Czechy, bo korci mnie niesamowicie e, zwiedzanie tego kraju ze względu na piękne krajobrazy, wspaniałe drogi, no i też bogatą historię tutaj, bo, bo nie wiem czemu, ale no, te, te tereny jakoś tak same w sobie są mi bliskie i kurczę, no nie wiem, no, no bardzo lubię Czechów. Miałem przyjemność swego czasu dwójpółmiesięcznej praktyki w Czechach pod Karlowymi Warami, Abertamy taka miejscowość, domy tam budowałem. Czy też właśnie chciałem tam sobie pojechać, pozwiedzać. No to tyle, co chciałem wam przekazać z tego mojego e, takiego dość pochmurno-deszczowego vloga. Także do zobaczenia w następnych. Trzymajcie się ciepło. Pa!
Kurwa.